Stojaki pod ule robimy z płyt ażurowych. Zostało mi trochę tych płyt. Była wcześniej z nich wyłożona ścieżka obok domu, ale teraz pójdą te płyty na stojaki. Już pasieka się powoli rozrasta, więc trzeba pomyśleć o trochę masywniejszych stojakach. Wcześniej, teraz ule stoją na klatkach, ale to nie zdaje egzaminu, klatki się rozpadają. Rok, dwa i ul cały leży z klatką. Także lecimy teraz ze stojakami na płytach ażurowych. Płyty wkopuję. Nawet dosyć, dosyć prosto chyba to wychodzi. Wcześniej tu został zasadzony rząd leszczyny. Kawałek dalej widać rów, za rowem jest cały rząd wierzby. Także taki fajna, fajna miejscówka. Za 2-3 lata tutaj będzie na bardzo dobry rozruch wiosenny dla pszczół. Leszczyna, wierzba. Dookoła są sady owocowe, łąki, trochę nieużytków, także będzie tutaj dosyć fajne miejsce. 30 lip też już jest sadzone w obrębie pasieki. No i cóż, tak to wygląda. Wkopana pierwsza płyta, ostatnia. Jeszcze kilka płyt mi zostało do wkopania. Pierwsza i ostatnia wypoziomowana. Puszczone sznurki. No i teraz według tych nich robię wszystkie następne, żeby to było na jednym poziomie. No a też musi być lekko podwyższone, bo ten rów raz na 10 lat lubi trochę tej wody wylać, no więc żeby to było bezpiecznie, musi być stabilne dosyć. Tak to wygląda. Dzisiaj wkopię płyty i niedługo trzeba będzie kupić kantówki drewniane, poukładać i przed wiosną jeszcze przestawić ule, żeby już od tego roku stały tutaj na tych płytach.